Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj czytanie z kart intuicyjnych, karty losu, co przyniesie los. Także zobaczymy, co my mamy tutaj dzisiaj. Bardzo gorąco Was, kochani, pozdrawiam i zapraszam do oglądania. Dobrze. Co przyniesie los? Co przyniesie lipiec? Pierwsza karta, druga karta, trzecia karta, czwarta i piąta. Dobrze, moi drodzy, na spodzie czytania mamy prawdę, karta prawdy. Prawda sama się obroni, jak to mówią. Prawda przyjdzie, moi drodzy, do Was, znajdzie Wasz adres. Co to jest prawda? Trudne pytanie, lecz na własny użytek odpowiedziałem sobie, że prawdą jest to, co mówi nam wewnętrzny głos. Mahatma Gandhi to powiedział. Tutaj, moi drodzy, prawo jest po Twojej stronie, trzymaj się prawdy i rzeczywistych faktów. Masz rację, broniąc swego stanowiska w tym miesiącu. Zdobędziesz niezbędne dowody potrzebne w jakiejś sprawie. Prawda wyjdzie na jaw, potwierdzą się Twoje przypuszczenia. Sprawiedliwy wyrok sądu, załatwienie ważnej sprawy urzędowej. Pomoc okaże mądry, doświadczony człowiek. Podpisanie dobrej umowy czy kontraktu. Wygrany konkurs, zdany egzamin. Poprawa relacji w związku. Zapis testamentowy, spadek, szansa na odbudowę zaufania. Dobrze, moi drodzy, prawda sama się obroni. Ta karta była jako pierwsza, ta druga, trzecia, czwarta, piąta. Pierwsza karta, a tu już spadła, ja podniosę. Nie ma problemu. Tutaj mamy cierpliwość jako pierwszą kartę. Cierpliwość będzie potrzebna, moi drodzy, nam i to jest y, tak naprawdę karta, która symbolizuje nas. Numer dwadzieścia cztery. Cierpliwość, przystosowanie się do realiów życia, brak sprzeciwu, tłumienie emocji, rozwaga, świadome planowanie przyszłości, opanowanie, samokontrola, ograniczenie się, cierpliwość anielska jednym słowem, cierpliwość benedyktyńska, jak to mówią. I tutaj, yy, moi drodzy, my sami Musimy to w sobie wykrzesać, tak? Tą cierpliwość, tą zdolność koncentracji, tolerancję do świata, do innych. I my jesteśmy w takiej, moi drodzy, karcie cierpliwości. No dobrze, druga karta, która była u góry, wyrocznia. Bardzo lubię, moi drodzy, kartę wyroczni. Problem do rozwiązania tutaj jest jako wyrocznia. Wszystko, co nas spotyka, pamiętajmy o tym, na świecie, czy dobrego, czy złego, zapisane jest w górze, na górze, tak? Tak mówi wyrocznia. Przeznaczenie, moi drodzy, dla nas. Będziemy szukać rozwiązań spraw osobistych. Będziemy słuchać. Tajemnica zostanie wykryta, prawda, tajemnica zostanie wykryta. Horoskopowa jakaś prognoza, wróżba sprawdzi się. Opatrzność czuwa nad wami, moi drodzy. Pozytywne, dobre okazje, niespodzianki losu. Czy spadek, czy coś poprawi twoją sytuację bytową, coś się rozwiąże, prawda wyjdzie na jaw. Tylko cierpliwości. Los jest dobry, moi drodzy, w lipcu. Dobrze. Wyrocznia, która jest. Dobrze. Trzecia karta, kochani, wskazuje, czy i jakichś pomocników wyznaczy los. Słońce. No tutaj nie może być lepiej. To sami wiecie, że słońce jest w każdym człowieku. I to powiedział Juliusz Słowacki. Słońce jest w każdym z nas, w każdym człowieku. Możecie się dowiedzieć o awansie zawodowym, poprawa standardu życia, zdrowie dopisuje, energię waszą wykorzystacie twórczo, radość życia, pomyślne zdarzenia, dobre wiadomości. Znak zodiaku lew, słoneczny lew, jakieś urodziny może lwa macie, urodziny, rocznice. No tutaj lew to się zaczyna, tak? Naprawdę. Pod koniec lipca, bardziej sierpień, ale tutaj, moi drodzy, też jest przypisany tej karcie słońca znak zodiaku lew właśnie. Oświetlenie będzie ważne dla Ciebie. Możesz być gdzieś w słonecznym miejscu, być gdzieś, gdzie jest pełno wieczorem światełek i cieszyć się, moi drodzy, może jakiś festyn, jakaś wystawa, galeria, Tutaj przyjazne otoczenie. Możesz zdać egzamin, otrzymać naprawdę tutaj jakieś dobre wyniki. Też o ciąży możesz się dowiedzieć. Nowy początek, udana podróż. Przynosi szczęście, jednym słowem. Słońce jest w każdym człowieku, tak powiedział Juliusz Słowacki, moi drodzy, i to jest piękne zdanie, piękny cytat, tak? No dobrze, na pewno jest siła napędowa do działania. Los ci sprzyja przy tym. Czwarta karta ostrzega przed zagrożeniami i błędami. Izolacja. Tutaj, moi kochani, nie jest czas na to, aby popełnić taki błąd, żeby się izolować. Ja myślę, że czas na to, aby tak naprawdę wyjść do ludzi, zacząć działać. Możliwe, że też będziecie potrzebować chwilowej takiej separacji, izolacji, samotności, odosobnienia, ale nie stójcie tam za długo, tak? Nie przebywajcie za długo, bo tutaj jest, moi drodzy, tak naprawdę Wam to niepotrzebne i to będzie Waszym błędem, ta samotność, trudności z wejściem w jakieś nowe środowisko, jak będziecie potrzebować, niechęć do nawiązywania nowych znajomych, jakieś właśnie takie uciekanie w świat marzeń lub w chorobę. Nie idźcie w to, bo to będzie błędem, tak? Tutaj trzeba tak naprawdę światła, słońca, prawdy, cierpliwości. I na koniec, co ci przyniesie ten los, zaraz zobaczymy, moi drodzy, ale tu idźcie w prawdę. Wyrocznia, słońce, cierpliwość. Edukacja. No i bardzo pięknie, bo tu, moi drodzy, los Wam przyniesie coś zupełnie nowego, nowe znajomości, na pewno sukces, bo edukacja, wiedza, która otwiera zamknięte drzwi. I też to powiedział Joseph Murphy. Wiedza otwiera zamknięte drzwi. Jakieś wykłady, praktyka, ćwiczenia, pomoce naukowe, pęd do wiedzy, będziesz podnosić kwalifikacje. Możliwe, że zdobędziesz indeks na upragniony kierunek studiów, znajdą się jakieś środki finansowe na dalsze kształcenie, rozwiniesz swoje zainteresowania, praca przyniesie Ci wielką satysfakcję i będzie zgodna z Twoimi kwalifikacjami. I w tym będziesz się kształcić, podnosić swoje kwalifikacje jeszcze więcej, jeszcze bardziej. Pęd do wiedzy.
Karta też Ci życzy, pokochaj edukację, bo warto się uczyć przez całe życie. Niezależnie ile masz lat, tak? Ciesz się drobnymi sukcesami, bo one powiększą katalog Twoich zalet. Pamiętaj, że otwarcie na wiedzę to najlepsza lokata w siebie. Także kochani, los Wam sprzyja w lipcu. Spełni się wasza, moi drodzy, jakaś prognoza, spełni się wasza wróżba. Otrzymacie prawdę, tylko trochę cierpliwości. Przyjdzie tak naprawdę to, co najlepsze. Odkryją się karty. Prawda sama się obroni. I tego Wam życzę, moi drodzy. Tego słońca, tej radości i tej pomyślności, tej życiowej prawdy, której Wy potrzebujecie bardzo. Tutaj jest niezmierne powodzenie przy tym słońcu. Także pozdrawiam, kochani, i życzę powodzenia raz jeszcze, ale ono już jest dla Was zapisane. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło.